Witam wszystkich fanów <laughs> i zebranych, tych, którzy chcą posłuchać. Dzisiaj nie będzie o nauce, tylko będzie opowiadanko, żeby była jakaś zmiana. Opowiadanko, które kiedyś utworzył, napisał mój tata, Wiktor. No ja je opowiem, więc nas jest dwóch Pawlikowskich. O, Pawlikowskich. Jest to tyle może ciekawe, że cała opowiadanka, wszystkie wyrazy zaczynają się na literkę P. I nazywa się Popołudniowa przechadzka pana Pawła. Pan Paweł, podjadłszy porcję pysznie przypieczonej pantarki, popiwszy paroma pucharkami perlistego piwa porteru, powstał pełen przeróżnych, ponętnych planów. Postanowił pójść po południu, powitać przyszłą połowicę, prawdziwie piękną pannę Paulinę. Przywdziawszy przeto pepitkowe pantalony, przywdział przez pokojówkę Pelagię podane palto, po czym podniósłszy posrebrzaną papierośnicę pełną pierwszorzędnych papierosów płaskich, poszedł poprzez park prowadzący pod portierkę pensjonatu panny Pauliny. Panna Paulina, powabna przedstawicielka płci pięknej, przeczuwając przyjście przystojnego, przemiłego pana Pawła, porozkręcała papierowe papielotki, przypudrowała pachnącym paryskim pudrem pulchne policzki, poprawiła przezornie perlonowe popielate pończoszki, po czym pobiegła powitać przybyłego pana Pawła. Po przeczułym powitaniu pan Paweł przedstawił poważnie pokochanej panience przepiękny plan przyszłego przedsięwzięcia. Płocha podniecona panna Paulina pospiesznie przyklasnęła przedstawionemu projektowi. Poszli przeto pełni prawdziwej pogody podziwiać piękno październikowej przyrody. Październikowej przyrody, powiecie państwo, przecież październik. Pola przeważnie puste, ponieważ przezorni parobcy pozbierali plony, pięknopióre ptaki podlatywały poprzez podniebne połacie. Pustka. Przyroda pretekstem. Prastary park, przychylny powiernik par, pociągał powabem ponętnych perspektyw. Przeto pomimo pustki pan Paweł plus panna Paulina pochłaniali płomienne pocałunki. Pozdrawiam serdecznie i do następnego spotkanka. Do miłego.